Podcast Zrozumieć Pacjenta. Cześć, nazywam się Jacek Piaseczyński, jestem founderem Proassist, w którym na co dzień pomagamy placówkom medycznym i gabinetom lekarskim w rejestracji pacjentów do ich placówek i tworzymy oprogramowanie medyczne wspomagające pracę pracowników rejestracji, menadżerów, lekarzy i specjalistów. W podcaście opowiem na pytania, które często nurtują właścicieli podmiotów medycznych i gabinetów lekarskich i postaram się pokazać rozwiązania na najczęstsze problemy, z którymi się zmagają. Jeżeli chcesz polepszyć zarządzanie w swojej placówce, ten podcast jest dla Ciebie.
Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę porozmawiajmy o tym, jak dobrać system do obsługi pacjentów w naszej placówce, jak wybrać system do zarządzania placówką, czy jak dobrać system do dokumentacji medycznej do naszego gabinetu i tak dalej, i tak dalej, bo tych nazewnictw jest bardzo dużo. Tutaj w zasadzie samo nazewnictwo jest już pewną zagwozdką, bo czasami mówi się, że jest to system czy oprogramowanie medyczne, czasami mówi się, że jest to program E D M, czasami system do obsługi pacjentów. Moim zdaniem najbardziej właściwa nazwa to system do zarządzania placówką lub gabinetem medycznym. Taki w zasadzie C R M medyczny. W takiej nazwie wyjaśniamy trochę istotę takiego systemu, czyli to nie jest wyłącznie oprogramowanie do wypełniania obowiązku, jaki ciąży na placówce czy, czy gabinecie, czyli e-dokumentacji, ale również służy do pozyskiwania pacjentów, do tego, aby pacjenci przychodzili na wizytę, do tego, aby wspierać profesjonalny i nowoczesny wizerunek naszej placówki przez wypełnianie przez pacjenta dokumentów na tablecie. Jest to też system do rozliczeń zarówno z pacjentami, jak i ze specjalistami przyjmującymi w naszej placówce. Oczywiście jest to też system dla rejestratorek, aby mogły zapisywać dane pacjentów i sprawdzać grafiki pracy specjalistów. Ale też system dla menadżera, aby miał odpowiednie statystyki zawsze pod ręką, ale też być może system dla marketingowca, aby mógł pozyskiwać pacjentów ze swojej strony internetowej, zwiększać konwersję i tak dalej. Dlatego też uważam, że najlepsza nazwa to system do zarządzania placówką, niezależnie czy mówimy o systemie dla jednoosobowej praktyki, czy dla dużej kliniki. No ale dobra, przejdźmy do meritum, czyli w jaki sposób wybrać taki system dla naszej placówki. Najlepiej na początek będzie, jeżeli skupimy się na tym, jakich błędów przy wyborze ominąć, bo niestety trafiają do nas placówki, czy menadżerowie, właściciele tych placówek i też po prostu lekarze czy specjaliści, którzy źle dobrali wcześniejszy system pod swoje wymagania i niestety są zmuszeni do zmiany tego systemu. Często no, w nieprzyjemnych okolicznościach.
A wtedy tracą przede wszystkim czas na zmianę tego systemu, czasami są mocno zdenerwowani, czasami jakieś dokumenty tracą i tak dalej, i tak dalej. Jest to w ogóle niepotrzebne. A więc od czego powinniśmy zacząć? Pierwsze, czyli dobranie systemu bez sprawdzenia flow pacjenta. Często zdarza się nam podczas prezentacji, że jak nasi przedstawiciele handlowi pytają, jak u Państwa wygląda flow pacjenta, to się dowiadujemy, że pacjent zapisuje się na przykład mailowo, jest to nazywane jako formularz rejestracyjny, bo nie ma możliwości zapisu online, że jak chce mieć telekonsultację, to rejestratorka to zapisuje i lekarz loguje się do jakiegoś Skype'a, że na niektóre wizyty jest przedpłata i wtedy podaje się numer konta, a następnie podczas wizyty sprawdza się, czy taka płatność przez pacjenta została umieszczona. Takich przykładów można mnożyć. Generalnie chodzi o to, że całe tak zwane flow pacjenta idzie jakby jedną ścieżką, a możliwości obecnego systemu drugą. I przez to jest to całkowity, nazwijmy to, rozgardiaż. Rejestracja ma multum dodatkowej pracy, popełniane są przy tym błędy, bo jest to normalne, a pacjenci są oczywiście niezadowoleni. Znowu lekarze też nie do końca wiedzą, bo mają różne narzędzia pracy. No i tak dzieje się bardzo często, że jest to po prostu przez to niepoukładane. Propozycja: zanim wybierzemy system, sprawdźmy całe flow pacjenta od zapisu do rozliczenia i sytuacje, w który, które te możemy zautomatyzować, aby obsługa była sprawniejsza. Pomożemy i sobie, i pacjentowi. A jak już znamy całe flow pacjenta, to wtedy możemy wybrać system, który spełnia nasze wymaga-, wymagania w tym zakresie od samego początku do samego końca. Drugi punkt, czyli te, często jest wybieranie systemu dlatego, że jest popularny albo bo polecił mi znajomy. Generalnie tutaj trochę strzelam sobie jako właścicielowi Proassist w stopę, bo wiadomo, że nasz system jest aktualnie popularny, z roku na rok mamy coraz więcej użytkowników, dodatkowy wzrost liczby użytkowników z roku na rok jest jeszcze coraz większy. W styczniu siedemdziesiąt sześć procent naszej sprzedaży było sprzedażą z rekomendacji, a więc przyszli do nas klienci, którzy słyszeli od nas od innego specjalisty czy menadżera placówki. Ale chcę być tutaj szczery. Samo wybranie systemu wyłącznie dlatego, że znajomy go ma i jest zadowolony, albo dlatego, że nie wiem, dużo placówek z niego korzysta, albo dlatego, że mamy go w szpitalu czy w innej placówce, to nie jest dobre rozwiązanie. Oczywiście, jeżeli twój znajomy jest zadowolony z systemu, to możesz go rozważyć jako ten, który obejrzysz, umówisz się na prezentację. Ale niech to nie będzie jednoznaczne z dokonaniem wyboru z prostej przyczyny. Twój znajomy może mieć całkowicie inne potrzeby niż ty. I w takim wypadku on może być zadowolony, a ty niekoniecznie.
Trzeci punkt, wybieranie systemu dlatego, że jest tańszy. I tu znowu ta dywagacja jest trochę sprzeczna z polityką cenową Proassist, bo my jesteśmy na półce raczej tańszych niż droższych rozwiązań do zarządzania placówką. Nie mówię tutaj o tym, aby w ogóle nie patrzeć na cenę. Wiadomo, dla każdego istotne jest, aby nie przepłacać, ale chodzi mi bardziej o to, że czasami zdarza się, że wybór dokonujemy, ponieważ tamci dali trzydzieści złotych taniej. Czy w takim przypadku dużej placówki e, zaoszczędzę tam czterysta złotych miesięcznie. Dbajmy o atrakcyjną cenę, oczywiście, ale nie zapominajmy, że cena za oprogramowanie to czasami mniej niż jeden procent przychodów naszego gabinetu czy placówki. Tutaj może nie mieć to dużego znaczenia, czy wydamy jeden procent, czy półtorej procent, czy pół procent naszych przychodów, jeżeli porównujemy system, który zaoszczędzi nam zdecydowanie więcej czasu od drugiego, który tego nie zrobi. Te pięćset złotych przysłowiowe może nam się zwrócić kilkunastokrotnie w przypadku dużej placówki. Dbajmy o nasz portfel oczywiście, ale pamiętajmy, że nie możemy porównywać systemów jeden do jeden, patrząc wyłącznie na cenę, bo no nie jest to worek kartofli. Punkt czwarty, czyli mm, ja wybór oprogramowania oddaję mężowi, czy tam informatykowi, prawnikowi nawet mi się zdarzyło, czy komuś jeszcze. To się często zdarza, że chcemy, aby nasz system wybrała inna osoba niż my, czyli osoby, które mają na nim pracować. Nie wiem, czy to z powodu na chęć zrzucenia odpowiedzialności, czy z uwagi na wewnętrzne procedury w placówce, czy jeszcze jakieś inne, ale to jest błąd. System musi wybierać jedna osoba, która ma na nim pracować. Jeżeli jest to wiele osób, czyli tak jakby różne kategorie, że będzie na nim pracował i specjalista, i menadżer, i rejestratorka, to fajnie, jak przynajmniej po jednej osobie wybierzemy do, nazwijmy to, komitetu, który wybiera ten system, ale nie dajmy sobie wybrać systemu przez informatyka, bo gdyby informatycy potrafili tworzyć przyjazne e, użytkownikom systemy, to Apple czy Twitter nie zarządzane byłby przez Elona Muska czy słynnego Steve'a Jobsa kiedyś, tylko przez informatyka. A na koniec to państwo będą na tym systemie klikać przez czternaście godzin dziennie, a nie informatyk, który pojawi się w firmie czasami nawet raz na miesiąc. Więc tą decyzję mimo wszystko nie zrzucajmy na innych i sami ją dokonajmy. Punkt piąty, czyli w placówkach decyduje ktoś inny niż osoba, która była na spotkaniu prezentacyjnym.
I punkt trochę sprowadzający się do tego wcześniejszego. Czasami mamy mocno zdefiniowaną osobę, która zadecyduje o wyborze systemu, na przykład właściciel, a całkowicie inna osoba, na przykład menadżer, który ogląda ten system i zbiera, nazwijmy to, oferty dla właściciela. I to jest bez sensu. My mieliśmy kilka razy taką sytuację, że menadżer tam wszedł tu do nas na prezentację i mówi, że ostateczną decyzję podejmie właściciel. No to my mówimy, no to ten właściciel tu powinien być. Osoba, która ma decydować o systemie, musi jednocześnie być osobą, która go poznaje podczas prezentacji. I albo musimy jako właściciele oddać całość kompetencji w tym wyborze menadżerowi, albo musimy pofatygować się na te spotkania, jeżeli chcemy dokonać dobrego wyboru. Dokonywanie wyboru wyłącznie na temat tego, że menadżer do nas przyjdzie, nie wiem, da nam jakąś ofertę z jednego, z drugiego, z trzeciego i my mówimy, o, ten, jest bez sensu. To, to, to nie ma całkowicie sensu. Następny punkt. Brak patrzenia przyszłościowego. To jest punkt wyłącznie przy wyborze oprogramowania medycznego. Jeżeli wybieramy jakikolwiek inny system, na przykład, nie wiem, do mailingu, to nie musimy się tak bardzo przejmować, ponieważ przeniesienie z jednego systemu na drugi jest bardzo proste. My na przykład w Proassist system do mailingu zmienialiśmy już chyba trzykrotnie i gdzieś jesteśmy przed czwartą zmianą. Natomiast w przypadku medycyny przeniesienie danych z jednego systemu na drugi nie jest proste, przede wszystkim dlatego, że twórcy systemów medycznych trochę omijają prawo i nie udostępniają plików, które bardzo łatwo umożliwiają zmigrowanie danych do innego systemu. Jest oczywiście kilka systemów, które trzymają się tego i udostępniają bazę w pliku na przykład C S V, ale jest ich bardzo mało na rynku. A w związku z tym musimy patrzeć na wybór systemu pod kątem dzisiejszych potrzeb i ewentualnych potrzeb przyszłościowych. Jeżeli, jeżeli myślimy o wprowadzeniu płatnych telekonsultacji, to sprawdźmy, czy system nam to umożliwi w przyszłości. Jeżeli chcemy w przyszłości mieć zintegrowany system z drukarką fiskalną, bo myślimy o takim rozwiązaniu, to upewnijmy się, że będzie taka możliwość już teraz, abyśmy nie musieli się ograniczać w przyszłości do tego, że aktualnie mamy kasę fiskalną, ale ja chcę mieć za pół roku drukarkę fiskalną i będę musiał zmieniać system. No bez sensu. Oczywiście należy na to patrzeć z zachowaniem jakiegoś umiaru czy dystansu. Często przychodzili do nas klienci, którzy mieli programy, tak zwane kombajny, dlatego żeby mieć w razie W.
A do wdrożenia różnych funkcjonalności <laughs> nie doszło nigdy przez kilka lat. Więc patrzmy na nasze plany w okresie na przykład najbliższych dwunastu miesięcy, nie dłużej, ale jednak patrzmy. Ok, więc przeszliśmy sprawę podstawowych błędów, które są przy wyborze systemu. No to w takim razie dojdźmy do momentu, w którym mamy wybrać system. Czym mamy się w takim razie kierować? Już wiemy, co mamy nie robić, ale czym mamy się kierować? Czy jak mamy do, dokonać tego wyboru? No, ja myślę, że tak. Pierwszy punkt, trochę taki najważniejszy, to jest spiszmy sobie procedury, procesy, flow pacjenta u nas w placówce, zanim pójdziemy do wyboru oprogramowania. Przed wyborem systemu spiszmy sobie, jak wygląda nasza ścieżka pacjenta w placówce, czyli jak pacjent dokonuje rejestracji, co się potem dzieje, czy dostaje jakieś przypomnienie, czy do niego dzwonimy, czy gdy przychodzi do placówki, to idzie najpierw do rejestracji, czy od razu do gabinetu, czy pobieramy płatność z góry, czy przed, czy po wizycie, jaka jest forma kontaktu między lekarzem a rejestratorką w sprawie wysokości opłaty, czy pacjent zapisuje się po raz kolejny, czy wcześniej dzwoni, a następnie jak rozliczamy się na przykład z lekarzem. I oprócz tego, że ten proces mamy, to oczywiście zaznaczamy sobie na przykład na żółto czy na czerwono to, co ewidentnie w tym procesie chcielibyśmy zmienić, zautomatyzować. I jak przychodzimy na spotkanie z przedstawicielem, to dobierajmy wtedy możliwości systemu pod ten nasz proces. Sprawdźmy, czy on się po prostu u nas sprawdzi, czy on ma wszystkie te możliwości, które my byśmy chcieli. Czy system będzie współgrał z tym naszym procesem, czy ewentualnie musimy coś zmienić. A jeżeli zmienić, to czy jest to zmiana na lepsze, czy na gorsze. Ja miałem sytuacje takie podczas prezentacji systemu, że nasz system był lepiej zautomatyzowany niż proces w placówce, a placówka mimo wszystko nie chciała dokonać tej zmiany. Też trzeba brać ewentualnie to pod uwagę. Często się zdarza podczas spotkań, że na propozycję przedstawiciela jest takie: wow, to ja naprawdę nie muszę tego robić, tylko mo- może to robić się automatycznie. <laughs> Także nie zamykajmy się na ten nasz proces, tak? Tylko wprowadzajmy w nim zmiany, no tylko że oczywiście wprowadzajmy zmiany na lepsze. W drugą stronę nigdy tego nie dokonujmy, to znaczy nie róbmy tak, że my, aby dostosować się do systemu, to będziemy coś, nie wiem, robić ręcznie. No nie ma to sensu. Punkt drugi, czyli scharakteryzujmy wszystkie źródła pozyskiwania i zapisu pacjenta. Czyli pacjenci do nas dzwonią, pacjenci zapisują się online przez naszą stronę internetową, pacjenci zapisują się na kolejną wizytę już u lekarza na przykład, a nie u rejestratorki. Pacjenci zapisują się na kolejną wizytę w placówce, albo na przykład lekarze sami zapisują pacjentów, będąc w szpitalu, mają dostęp do swojego grafiku przyjęć gdzieś w jakiejś aplikacji.
Mamy zapisy przez marketplace, na przykład W P, A B C Zdrowie i tak dalej. Wtedy sprawdźmy, czy wszystkie te źródła będą obsługiwane z naszego nowego systemu, aby nie prowadzić kilku grafików przyjęć, czy musimy to jakoś, nazwijmy to, dziwnie łączyć. I wtedy już jest zdecydowanie trudniej. Punkt trzeci, czyli rozmowa z potencjalnymi użytkownikami systemu. Oczywiście ciężko, aby w stu procentach zaangażować i rejestratorkę, i menadżera, i właściciela, i specjalistę, ale możemy jako osoba odpowiedzialna za wdrożenie systemu do placówki porozmawiać z każdym, nazwijmy to, przedstawicielem i określić, co musi zawierać system, czego ewentualnie mu w dzisiejszym systemie brakuje. Natomiast jeżeli chcemy to zrobić dobrze, to musimy poznać ich specyfikę pracy, bo czasami zdarza się, że oni nie powiedzą ci, że czegoś im brakuje, bo, nie, bo nawet nie znają takiej alternatywy, że może coś być lepiej. Ale z drugiej strony, jeżeli coś ich w pewien sposób denerwuje w obecnym systemie, to raczej będą w stanie od razu to zdiagnozować i powiedzieć. Punkt czwarty, czyli priorytety funkcji. Bardzo często zdarza się, że nie znajdziemy systemu, który w stu procentach spełnia nasze oczekiwania. W takim przypadku warto, abyśmy znali pewne priorytety. Tak znaczy, tak zwany nasz mm, główny aktualny problem jest taki, że nie mamy rejestracji online i chcemy go rozwiązać. A przy okazji chcemy jeszcze rozwiązać problem A, B, C, D, E, F i oczywiście. Jeżeli okaże się, że system, który nam się podoba, rozwiązuje główny problem, ale nie wszystkie z tych kolejnych, to mimo wszystko pamiętajmy, że może być to zmiana zdecydowanie na plus. A więc nie odwlekajmy wtedy wdrożenia czy wyboru tego systemu, czekając na ten jeden, jedyny wyjątkowy, bo on może się nigdy nie pokazać, tylko jeżeli to ma być zmiana na plus, to ją po prostu dokonajmy. Punkt piąty. Uwaga na umowy. Przede wszystkim zwracajcie uwagę na długość kontraktu, możliwość przerwania w trakcie bez konsekwencji i możliwość migracji bazy danych do innego systemu. Najlepiej od razu określić format, w którym będzie ona udostępniana w przyszłości, jeżeli byśmy chcieli zrezygnować. No i upewnić się, że baza będzie dostarczona nam bezpłatnie, bo i takie sytuacje widziałem, że eksport bazy był płatny. Tak w zasadzie to jest najważniejsze. Jeżeli firma chce z nami podpisać umowę na czas określony, to znaczy, że mają problem z tym, że klienci chcą od nich odchodzić z jakiegoś powodu, a więc jest to pewien rodzaju znak, że lepiej skorzystać z firm, które takiego obowiązku nie narzucają. Jeżeli firma ma problem z wpisaniem do umowy informacji i tym, że umożliwia pobranie pliku z danymi do rozwiązania umowy, to również jest to duży znak ostrzegawczy i powinniśmy na to zwracać uwagę.
Punkt szósty. Sprawdź, czy aktualnie masz możliwość dokonania wdrożenia. To znaczy, jeśli masz taką sytuację, że jesteś bardzo zabiegany albo wiesz, że w firmie nie dokonasz zmiany systemu, ponieważ nie ma na to czasu, na przykład aktualnie prowadzisz rekrutację rejestratorek, wiesz, że nie będzie dostępu, dostępnych wielu osób, które są potrzebne przy konfiguracji systemu, to lepiej wybierz inny czas wdrożenia, taki, który będzie bardziej optymalny dla firmy. Czasami możesz naprawdę dobry system i dobrą firmę tak u siebie w firmie znielubieć, czy ty, czy twój zespół, przez samo to, że po prostu ten czas był dobrania tej zmiany był zły. Następny punkt, czyli rozmawiaj o systemie z przedstawicielami tej firmy w czasie, w którym chcesz dokonać zmiany. Często zdarza się, że nie mamy możliwości wdrożenia systemu z różnych względów. Szef jest przeciwnikiem zmiany, nie mamy aktualnie czasu na odpowiednie wdrożenie, a jednocześnie spotykamy się z przedstawicielami twórców systemu i prowadzimy rozmowy handlowe, trochę oszukując i siebie, i tego przedstawiciela. W mojej perspektywie to bez sensu. To znaczy ja kiedyś sam tak robiłem, poznając pewne rozwiązania, a potem uznałem, ile ja na to tracę czasu. To znaczy musimy jasno ustalić, czy chcemy na przykład w najbliższym kwartale zmienić system. Jeżeli ustalimy, że mamy czas i możliwości, to wtedy szukamy systemu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy będziemy znać swoje potrzeby, mogą być one zdecydowanie inne niż teraz. I jeżeli my chcemy dokonać takiej zmiany za pół roku czy za rok, to oczywiście możemy zacząć tracić trochę swój czas na poszukiwanie odpowiedniego i ewentualnie spotykania się z przedstawicielami, aby nam pokazali możliwości, ale generalnie z mojej perspektywy jest to bardziej strata czasu. My w Proassist w jeden rok dodaliśmy trzy całkowicie nowe moduły, trzydzieści cztery funkcje i sześćdziesiąt siedem usprawnień systemu. Ustalenie dzisiaj, że za rok wdrażamy oprogramowanie X, jest w takim przypadku bez sensu, bo będziemy musieli za rok ten proces przechodzić na nowo, żeby jednocześnie znaleźć swoje jako placówka możliwości i chęci i systemu, czy on je spełnia. Więc warto sprawdzić, czy jest możliwość zmiany softu i ustalić jego termin jeszcze przed decyzją o tym, że my się spotykamy z systemami, żeby poznawać ich możliwości. Punkt następny, bardzo często pomijany, sprawdzajmy firmy dostarczające oprogramowanie. Odpowiednia pomoc i procesy w firmie dostarczającej oprogramowanie to jest bardzo ważne. Musimy sobie zdawać sprawę, że jeżeli korzystamy z systemu, to najprawdopodobniej będziemy mieli trochę kontaktów z tą firmą, która dostarcza nam to oprogramowanie. Powinna ona mieć odpowiednie procesy prezentacji systemu, wdrożenia klienta u siebie zorganizowane w taki sposób, aby Państwo mieli pewność, że firma wie, co robi. Będziemy potrzebowali jej pomocy pewnie nie raz.
Jest to w miarę łatwe do zdiagnozowania. Wystarczy o to zapytać przedstawiciela podczas prezentacji. Jeżeli odpowie nam konkretnie, jakie będą kolejne kroki, to super. A jeżeli odpowie, że nie musi się pani obawiać, wszystkim się zaopiekujemy i będzie cały czas do pani dyspozycji, to już trochę średnio. Bo to już takie, nazwijmy to handlowe sztuczki, a nie konkret. Jeżeli gorzej będzie, e, jeszcze raz, jeszcze gorzej będzie, jak opiekun nam odpowie, że on będzie do nas przyjeżdżał, szkolił, wdrażał, a następnie zawsze się nami opiekował. No bo pokazuje to jednoznacznie, że jeżeli on jest w firmie tak zwanym one man show, to znaczy, że inwestowanie w taką firmę jest bardzo niebezpieczne. W końcu cały nasz kontakt z tą firmą jest w pewien sposób na jego głowie, a on nie jest hybrydą, tak? Jeżeli odejdzie z tej firmy, to, to go nie będzie. Będziemy mieli do czynienia nie z firmą, tylko z nową osobą. Bez sensu. Rynek firm dostarczających oprogramowanie dla branży medycznej jest mały i od, już od kilku lat zamknięty. Pojawiają się jakieś nowe firmy i za chwilę znikają. Są firmy, które kilka lat na rynku są i, i mają już skumulowaną stratę na przykład, nie wiem, sześciu milionów przy przychodach około pół miliona rocznie. To wszystko jest do obejrzenia w danych w K R S-ie. Oczywiście możemy sobie pozwolić na to, gdy korzystamy na przykład z jakiegoś programu do jakichś działań marketingowych. Ale tutaj mówimy o danych pacjenta, za które odpowiadamy my jako placówka. Nie możemy tych danych powierzać, nazwijmy to tak, nieodpowiedzialnej firmie, która dzisiaj jest, a jak skończy się finansowanie, to jej nie będzie. I podobnie jest z firmami małymi, trzy czteroosobowe, które mają małe przychody, na przykład kilkaset tysięcy rocznie. Aktualnie jeden dobry programista zarabia bardzo dużo powyżej stu tysięcy rocznie, a gdzie kasa na resztę, nazwijmy to ekipy, serwer, zabezpieczenia, to wszystko ten, to zrozumienie tego klienta jest bardzo dalekie, ale nie korzystajmy też z tych takich bardzo malutkich firemek, bo, on, bo to korzystanie jest po prostu niebezpieczne. Okej, i teraz mamy już wytłumaczone, w jaki sposób dokonać oceny, wyszukać odpowiedniego systemu. To skupmy się na tym, w jaki sposób przeprowadzić wdrożenie systemu w naszej placówce czy w gabinecie, ale o tym już bym chciał powiedzieć w kolejnym odcinku, także zapraszam już do kolejnego odcinku podcastu o tym, w jaki sposób najlepiej przeprowadzić wdrożenie, bo tam jednak będzie też dużo problemów, problemów związanych na przykład z naszym zespołem, który pewnie niekoniecznie jest orędownikiem zmiany.
No, ja oczywiście powiem rzecz, którą miałem powiedzieć taką insiderską, a więc w Proassist, słuchajcie, robimy pierwszy meetup. Meetup będzie pod koniec marca. Nie wiem, czy już jak to będzie opublikowane, będzie znajoma data dokładna, czy nie, ale można to zobaczyć na naszej grupie na Facebooku, nazywa się Zrozumieć Pacjenta. Zapraszam też na stronę Zrozumieć Pacjenta, tam są informacje o meetupie. Pierwszy meetup jest bezpłatny, spotykamy się w gronie i obgadujemy problemy, które, które powinniśmy rozwiązywać w swoich placówkach, także serdecznie zapraszam. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku i cześć.